Cześć, chcę tylko podziękować Sisior za nominację. Poza tym e, w opisie macie link do zbiórki na Się Pomaga, gdzie wpłacamy na lekarzy. Dzięki. Elo, to ten typ, który mówi smacznego. Na lekcji polskiego, matematyki i angielskiego. Pan fioletowego nie toleruje koloru innego. Osobiście dotykam każdego dotykiem człowieka boskiego. I chociaż nie wiem, czy do końca chcą tego. Daj grosza każdego, na służbę zdrowia kolego. Choćby pieniądza najmniejszego, to jest coś bardzo ważnego. Lepiej wydać na lekarzy niż na Monsterka drugiego. Tak to ten Purpy z wyboostowanym ego. Wiem, że niektórzy chcieliby mnie nieskończonego. Jesteście zarani od nielegalnych liści. Niech tutaj coś dobrego się zaiści. Chciałbym tylko podkreślić, nie przynoszę negatywnych wieści. Kolejny słaby żart bagieta jest zły. Nie pytają cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły. O, tutaj nie ma żadnej tezy. Nie oczekuj ode mnie słabej imprezy. Ryju, tutaj nie ma żadnej wstawki, mordo. Widziałeś moje stawki? Muszę ubrać swoje fioletowe klapki. Jak nie wierzysz, zapytaj swojej matki. O, to ten Purpy, o, chłop, co napisze wam rozprawki. O, dobra. Nominuję Fondera, Hosual, Rancho, Rexona i pana Deva, Deltę. Elo, Benz.